Witam Was serdecznie, z tej strony TheOneAndOnlyPl. Em, Dzisiaj nagramy szybki filmik, dawno już nie nagrywałem, więc stwierdziłem, że muszę coś nagrać, bo nie wypada. E, nagrałem dzisiaj zbijanie gwiazdek z trzech czołgów. T dwadzieścia dziewięć, którego odkupiłem niedawno, e, z racji tego, że Sinex stwierdził, że nie gra na dziesiątych tierach, bo go to wkurwia. W sumie ma rację, bo tak jest, taka prawda, że gra zaczyna irytować. World of Tanks na tierach dziesiątych stał się nudny. E, jeżeli nawet masz dobry team, to i tak padniesz wcześniej czy później, bo inni są nieogary, więc gramy teraz na niższych tierach po to, żeby sobie tylko pograć. Sprawia nam to więcej przyjemności niż granie na tierach dziesiątych. E, sporo z Was komentuje, sporo z Was odwiedza, e, dostaję dużo wiadomości prywatnych, żeby grać z Wami. Jak najbardziej zapraszam wszystkich serdecznie, będę z każdym z Was nagrywał filmiki, jeżeli tylko będziecie online, zaprosicie mnie do grupy. Nie ma problemu, będziemy nagrywali, będziemy pokazywali. Em, T dwadzieścia dziewięć, tak jak obiecałem. E, no nic, lecimy. Europa. Gramy na Europie w ciągu dnia, wieczorami siedzimy na Ameryce, z racji tego, że na Europie o godzinie dwunastej pierwszej w nocy już nikogo nie ma, jest pusto. Oprócz weekendów, ja w weekendy nie nagrywam, bo nie mam czasu. No i tak to wygląda. Zobaczmy, gdzie nas rzuci. Zatoka Rybacka, bitwa standardowa. E, T dwadzieścia dziewięć na ostatnim upgrade'zie. E, nawet wchodząc strzały po czterysta, dużo bounsuje. Jeżeli schowasz low plate, to masz duże szanse podbijać. Fajnie, spoko. Zobaczmy, co z tego będzie. T dwadzieścia dziewięć ma rozegranych dosyć sporo bitew, bo lubiłem grać tym czołgiem, ma chyba siedemdziesiąt nawet procent prawie pod, na tym czołgu po dwustu bitwach wygranych, więc dosyć mocny czołg. O, proszę bardzo, mamy pierwszego chętnego. E, chyba będzie chciał Pluton zrobić i nagrać coś, więc po tej bitwie na pewno się do niego odezwiemy. Ostatnio właśnie, e, kolega chciał zagrać ze mną, więc zobaczymy, co może grać i czym może grać. Na razie nagramy ten jeden filmik, zobaczymy jak, jak nam pójdzie. T dwadzieścia dziewięć, e, I S sześć przeciwko nam Tygrysy, Isy, A T siedem, Pantery trzy, T dwadzieścia pięć na dwa, T dwadzieścia pięć na dwa A T, T czterdzieści trzy M, dwa K W jeden trzy, K W jeden Sporty. K W jeden Sport jest bardzo dobrym czołgiem. Jedyny minus tego czołgu jest taki, że strasznie cholernie długo ładuje. Ale jeden z lepszych czołgów na pewno tieru szóstego. Ja osobiście jeździłem na komputerze T sto pięćdziesiąt, bardziej mi się podobało, większa zabawa. Aczkolwiek K W jeden Sport chyba jest najbardziej agresywnym czołgiem tieru szóstego. No, tutaj teraz jedyny minus tego, jaki jest, to jest właśnie to, że ja pcham zawsze do przodu i to mnie zawsze gubi, aczkolwiek. No i co mam? K W przeleciał. T czterdzieści cztery, mamy T dwadzieścia pięć na dwa, bardzo miękki czołg, gdzie nie walniesz tam go... Oj, gdzie to poleciało? Nie przebiliśmy go tym razem. Może tym razem się udać? Nie. Meda. trzysta siedemdziesiąt, tak jak mówiłem, strzał wchodzą nawet po czterysta, więc Fajnie można sobie tym czołgiem po... Tu nam leci coś. I właśnie mówiony K W jeden. E, gąskę mi zrobił, muszę się trochę schować i skontować, bo ten czołg naprawdę potrafi narobić, że tak powiem, syfu. Nie ma arty, więc plus. Dobra, lecimy tu na prawo, pomożemy. Pomożemy mu. O, jeszcze K W nam wyjrzał. Wyjrzymy i gasimy. Super. Pomożemy temu medowi tutaj z tej strony, z racji tego nie wiem, co on kombinuje, zaraz zobaczymy, co on, co on tutaj kombinuje. W tle sobie niech leci muzyczka.
So the one thing birth because cord, the midwife said to my husband,
A, tygrys. O, jeszcze is. Podpalmy tego. Ach, nie udało się go podpalić.
because he didn't find out that it was girl.
No trudno.
And he looked down and he was shocked and he just saw the umbilical cord and the baby's face.
Tygrysa będziemy chcieli gasić.
He actually didn't know.
Teraz go podpaliliśmy.
He
Właśnie tygrys to jest jedyny minus tygrysa, że jeżeli tygrys dostanie z przodu, to jest koniec.
dead and I like horror movie. And they kept
Gdzie go nie uderzysz, to go podpalasz.
can you all see?
Niestety, taki jest.
Every now and again, I was like,
Tak już jest skonstruowany tygrysik.
and then they just kind of kept me in, and the pain got worse, and then they brought me and then
O, K W bokiem. Chyba jakiś nie... Oj, nie trafiliśmy go.
thirty-eight.
No trudno. Bywa.
All right, that's what? Like, you know.
Jest pięć jeden.
And they, I, I pushed
Jest duże podobieństwo, że przegramy to.
Apparently he was really quick as obstetric.
Znaczy, że wygramy to, przepraszam, ale my możemy tego nie przeżyć, aczkolwiek zobaczymy, co da się zrobić.
Got back pain
Ładujemy dosyć długo.
and adaptation to the hospital, and then it was just full on.
I remember, you know, the hand around me and then that massive, just that overwhelming, massive sense of, of love that you've never really experienced before, you know, it's a totally different love to the love you have for your partner.
Minus tego czołgu właśnie, że on megastycznie długo ładuje. Tego K W. Bardzo fajny czołg, ale
I remember seeing him first, and so, you know, the, the doctor looking at him, and his face was suspiciously not like, oh, <laughs> and we both were looking at each other like, you know, it was a moment, but I, I, his, whatever his expression was, face on him.
mam rozwalony silnik i gąsienicę, więc dosyć wolno nam to idzie. Ale proszę, zdjęty K W. I tutaj musimy się odwrócić na lewo. Aczkolwiek, kurczę, nie mam już naprawy. Trudno. Polecimy jakoś zepsutym tym silnikiem, aczkolwiek nienawidzę. Mamy panterę. Pantera również wyhaczyła. No i nie ma go. Panterka wyleci jeszcze na nas. Czy będzie uciekała? Nie będę jechał, bo nie daje się jeździć. Dobra, panterka zdjęta.
Cztery zabicia, dwanaście strzałów celnych. Myślę, że dosyć udane rozgrywka, mimo tego, że mamy silnik walnięty. Teraz jest najlepsze pytanie. Zobaczcie, co robi nasz team w tej chwili. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem czołgów, które lecą na bazę przeciwnika. Lewa strona odkryta zupełnie. Mamy jednego heavika na bazie, Isa, a wszyscy lecą na ich bazę, żeby kapić. A oni pójdą wszyscy prawdopodobnie prawą stroną. Nie ich dużo, bo to jest Tygrys, Is i A T siedem podejrzewam. Ale wszyscy będą kapować, a puszczą środek. I mogę założyć, że wjadą do nas na bazę, będą się nam przejąć. Na bank, jestem tego pewny. Jedynym właśnie minus tego, że zawsze trzeba myśleć też o resecie kapy. Mamy tu go. Wyskoczy nam Tygrys, czy nam nie wyskoczy? O, jest, pokazał się, a my jesteśmy troszeczkę za nisko do niego. Kurczę, szkoda, że mam rozwalony ten silnik, aczkolwiek podczłapiemy się, aha, już go nie ma. Tam jak widzicie, nasz jeden heavik walczy z heavikiem ich i padł ten ich heavik. To podejrzewam, że był tygrys drugi. Nie, tygrys zwykły. Tam nie było tygrysa drugiego. No i szósty został u nich na bazie i mają dwie niszczarki. Myślę, że to tyle w tym temacie będzie rozjechane. E, nie wiem jak inni, obserwuję ludzi, którzy nagrywają filmiki na YouTubie, patrzę zachowania, jak oni grają. Ludzie starają się dodawać filmy takie, które im pasują, czyli wszystkie wygrane, zero przegranych. Najlepiej jeszcze jak nie giną. Ja nagrywam wszystko jak leci, czy przegram, czy wygram, naprawdę mnie to nie interesuje. Chodzi tylko o dobrą zabawę. I tylko w tym jest taki plus. Nienawidzę ludzi, którzy nagrywają same wygrane i tylko jak zabijają i w ogóle jak są oni najlepsi i mają po pięć tysięcy koła, kręcą damage'u. Gdzie tak to jest mało naprawdę na tierach dziesiątych, jak gra się jak pancerem S sto, to jest śmiech na sali, pięć tysięcy to jest minimum, które powinno się kręcić na tych czołgach. Dzisiaj gram sam, wszyscy są w pracy, jest godzina wczesna, jest godzina pierwsza trzydzieści. Ehm. Aha, A T siedem nam zjadło coś. Chyba tygrysa, o ile się nie mylę. Ja zostaję na kapie, mam rozwalony silnik, więc nie będę pchał się do przodu. Tu jest zosta-, aha, jest Heavik nawet ich się znalazł. O, ten Heavik nawet dosyć... Zostało ich dwóch. I szósty. I szósty to jest czołg premium, yy, rosyjski z dosyć potężnym działem i z dużą penetracją i ciężko jest go strasznie przebić, naprawdę. Mogą być wielkie problemy z tym czołgiem dla niższych. A T siedem na pewno sobie z nim nie da rady. I S... Mm. Zresztą ja też jak będę strzelał go pod kątem, jak je skontruję, to go nie przebije. Dobra, poczekamy sobie na Isa, nie będę się pchał, bo szkoda mi jest tam jechać, za dużo czasu będzie. Aczkolwiek on jedzie w naszą stronę, więc okej. Może podjadę trochę. O, no właśnie. Chyba jednak zmienię zdanie i podjadę trochę, dlatego że Wydaje mi się, że może być problem z tym czołgiem. Nie widzę go, zniknął mi z radaru. Nasz I S będzie próbował go objechać. Kurczę, szkoda, że mam ten silnik urobiony, bo nie mam zbytnio możliwości przyspieszenia. Mam nadzieję, że ten I S się pokaże. Nie wożę premium, nie strzelam z premek. Eee, premki, e, okej, można mieć premki, ludzie wożą premki z racji tego, że czasami jest łatwiej przebić właśnie takie czołgi jak ten. Ja nie wożę z racji tego, że nienawidzę, jak ludzie do mnie strzelają z premki, więc ja nie, również nie strzelam z premek. Mam, o ile się nie mylę, w isie siódmym cztery premki, ale tylko z racji tego, że tam były i są dosyć drogie w tych wyższych tierach. Po prostu je wożę, ale nigdy nie strzelam z nich. No zobaczymy, co ten I S tu wykombinuje. Na razie są oba w dołku. No właśnie. Nasz I S przejechał do niego i, i będzie problem. Z racji tego, że nas zostało dwóch, trzech, z czego I S i ja, zobaczcie, po czterysta dwadzieścia osiem dostaję. Nie dokulam się do niego, nie ma takiej stacji. Ja jestem na dwa strzały do Isa, a Is jest na cztery strzały moje. Przegramy tą bitwę jeszcze. No właśnie, zobaczcie. Módlmy się, żeby Is wyjechał bokiem do nas. No ja go nie przebiłem. O tym właśnie mówiłem. A Is, zobaczcie, jak mnie przebije łatwo. Prze- I to jest przebicie. A ja go nie przebiję, nawet nie ma opcji. E, udało mi się. No i tak, on będzie chciał mnie staranować. Nie przebił się, ale... Ależ co to było w ogóle? No i przegrano, tak jak myślałem. Dobra, zobaczmy wiadomość od naszego kolegi. Jakie masz tiery? World of Tanks. Odpowiemy mu wiadomością. Witam serdecznie, gram na dziesiątki. W tej chwili T dwadzieścia dziewięć szlifuję, e, z racji tego, że znudziło mi się grać na wysokich tierach, ale ogólnie mam dziesiątki i siódemkę jedną. Dobra, wiadomość została wysłana, a my tu przegramy. Jak miło. Zostało nam Prot. Prot boi się wjechać do A T siedem i dostaje z tyłu właśnie od Isa. No, już jest po nim. Przegrana. Czyli tak jak myślałem, mimo dużego damage'u już nas nie ma. A Is zgarnął sobie siedem killi. No to jest właśnie taki minus tego grania czasami.
Zobaczcie. dwa tysiące dziewięćset damage'u, nasz K W jeden S, zobaczcie, jak dobrze pojechał, dwa i pół tysiąca damage, to jest bardzo dobrze na szósty tier. W porównaniu co do naszych innych. Prot dwa tysiące, Tygrys osiemset, Wiki sześćset, trzysta, sześćset, sześćset, trzysta, trzysta. Tragedia. Po prostu tragedia. A ich... A i jeszcze raz chciałem to zobaczyć. pięć tysięcy sześćset i z szósty damage'u wykręcił. Zgarnął pięknie za to. cztery medale, dwa tysiące sto doświadczenia. No, gratulacje. Bardzo dobrze to rozjechał. No nic, jeszcze raz pojedziemy. T dwadzieścia dziewięć mieliśmy zbijać gwiazdki, więc zbijmy je. trzynaście minut nagramy dzisiaj filmik, może pół godziny z racji tego, że dłuższe filmiki strasznie dużo się nagrywa i trochę irytują, jak trzeba je obrabiać. E, nagrywamy Roxio Game Capture H D. Ścieżka dźwiękowa jest, y, dodawana z Audacity z racji tego, że nie ma połączonego jeszcze na tyle sprawnie sprzętu, żeby było oba naraz. Myślałem nad zmianą nagrywarki, bo ta nie jest aż tak dobra, jaka się wydaje. No ale zobaczymy. Em, teraz narzuciłem na tiery ósme. Nigdy nie jeżdżę z prawej strony przy rzece, dlatego że tam jest łatwym jest się celem dla arty, jak i dla niszczer-, niszczycieli. Dla T D-ków lepiej jest nie, nie jeździć tamtą stronę. Mamy Jagdtigera osiem osiem, Churchill leci na lewą stronę, Kromka tak zwana, czyli Cromwell, Tygrys i Pantil dwójka. Pantil dwójka zawalisty czołg, uwielbiałem nim jeździć na ostatnim dziale. Jest szybki, jest dosyć miękkim czołgiem, aczkolwiek robi swoje. Przy strzale na pięćset za każdym razem po pięć stówek jak uderzasz, coś pięknego. I dosyć szybko ładuje. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. Miejmy nadzieję, że zbijemy gwiazdkę, bo to już druga, drugie podejście dzisiaj. Aczkolwiek wczoraj wygraliśmy dosyć sporo, grałem z Sinrexem, em, czyli z moim stałym kompanem w World of Tanks. E, rozegraliśmy wczoraj chyba ze trzydzieści bitew, naprawdę. I większość z nich mieliśmy do przodu. Więc wydaje mi się, że dzisiaj możemy iść trochę do tyłu, bo World of Tanks tak jest skonstruowany, żeby cię trzymać na pięćdziesięciu pięciu procentach, pięćdziesięciu siedmiu procentach. To jest standard tej gry. Minus, ludzie na to narzekają, aczkolwiek nic z tym nie zrobimy. I mamy z przodu już pierwsze ochotników.
Kurworon, czyli Carveron. I weszło, trzysta pięćdziesiąt. Zobaczcie, jak premki latają, te żółte takie ogniki. No to jest masakra, no ja nienawidzę. O, i to jest przykład na przykład debilizmu. Wiedzie mi w strzał i ja nie mogę oddać strzału w tej chwili, widzicie? I zdech. Ale kurwa, kokozak pierwszy stał z przodu. No debile, no. Tygrys. Bierze tygrysa? Oczywiście, weszło. I teraz tak, zostałem tu sam. Mamy Jacksona od prawej strony. Nie skontowałem się dobrze. Będzie tu problem z tym Jacksonem. Musimy go... Spróbuję go zdjąć. No i nie trafiłem. Tygrys. Tego tygrysa. Aha, bo to z daleka go powinienem go bić. trzysta siedemdziesiąt cztery weszło. I tygrysa nie ma. Tu Jaćka osiem osiem zajmie się nim. O, Su przyjechało. Dosyć miękkie, ale dosyć agresywne. I gasimy Su. I Su sto pięćdziesiąt dwa. Nie trafiliśmy Su. Postawili mnie na gąskę. Tam mamy Wiki z przodu. Nie przebita. Oj, chyba będzie problem.
Sieć przyda ci przy kocyku na karmie.
Nie trafiono po raz kolejny. K W jeden Sport. I znowu nieprzebity. Muszę się jakoś schować. Po raz, po raz kolejny. Nie wiem teraz, jak tu się wykręcić trochę. Tą wiki spróbuję zdjąć. Co jest grane? Dlaczego ja nie mogę przebić? Tam jest te I S U. I po raz kolejny nie weszło. Czyli już który to jest, słuchajcie, który to jest strzał, który nie wszedł. Prowadzimy siedem trzy. Weszliśmy w I S U. Carveron bokiem bok nam dał, ale nie mieliśmy już do niego strzału.
I Isu zgasiliśmy. Ale zobaczcie, ile strzałów nie weszło w lewą stronę tego kurwa, no to jest tragedia. I M czterdzieści nas zgasiło. No dobra, tak jak obiecałem, nagramy trochę szybszy filmik. Mam nadzieję, że to będzie wygrana, aczkolwiek nie wiadomo. Is na pełnym H P ku. Walczy z T dwadzieścia osiem, dosyć twardy czołg. Panther jest na piardnięcie. Sprawdźmy jeszcze, baza jest obstawiona, wygramy to. Jak Panzer, Tiger na pełnym H P. M czterdzieści. No to nie była kolejna zbyt dobra plansza, muszę powiedzieć. Po tej ostatniej zawiedzionej, gdzie nas Is zrobił sobie Top Guna przy tylu killach i do tego teraz też nie postrzelaliśmy, dużo strzałów nie weszło. Szału nie ma. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, ja nagrywam wszystko, nie kampię, nie czaję się. O, tu mamy stokowe T dwadzieścia dziewięć. Nienawidziłem tego czołgu. Ten czołg po prostu nie strzela. Po sto H P K wszystko cię objedzie. Wszystko cię objedzie. Dopiero na tej ostatniej lufie T dwadzieścia dziewięć coś robi. Zobaczcie Pantera, co będzie z nim robiła. No nie Pantera, to jest ta nowa Wiki trzydzieści, sorry, myślałem, że to Pantera. To jest ta nowa Wiki. I został im jeden met, który jest na środku. Co jest na środku naszego? Nie ma nic. A nie, jest jakiś med nasz. Tamte... Aha, jest. Co było M cztery Sherman? M cztery A, no dokładnie. Jumbo Sherman. Nasza niszczarka już do niego jedzie. Standardowa wersja, czyli sępy wrzucają się na ostatniego, żeby pogasić pseudograjki, no ale tak też jest. Ehm, tak jak mówiłem, subujcie, lajkujcie, komentujcie, zapraszam zawsze. Nigdy nie odwracam się do graczy, którzy chcą sobie pograć, mieć trochę zabawy. Nie gram na spinę, nie gram po to, żeby być w top jeden, tak jak niektórzy. Gram po to, żeby pograć, pograć z ludźmi, poznać ludzi. Dużo ludzi poznałem, dużo ludzi można poznać. Gra mi sprawia przyjemność. Zapraszam wszystkich do grania. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pamiętajcie, m-, zmieniłem również swój nick. Wcześniej był The One and Only P L, przeskoczyłem na Patriota dziewięć sześć sześć. Z racji tego, że zostałem zblokowany przez Life'a, <laughs> musiałem przerzucić swoje dane. E, nie ma to znaczenia. tysiąc dziewięćset damage'u na ósmych tierach to jest dosyć sporo. Zobaczcie, co zrobił nasz Jagdtiger osiem osiem, Tygrys drugi po tysiąc sto damage'a, dupy nie urwali. Wygrana. Kolejna. The One and Only. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i tak jak mówię, zapraszam do komentowania i do grania. Hej!